Bardzo serdecznie witamy parafię pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża z Grzęski.
Jak mało mi na kościółek,
Jeszcze raz serdecznie witamy delegację z Korczyny, która tutaj zbliża się do stóp naszego ołtarza. Zbliża się także do nas delegacja z pięknym wieńcem dożynkowym. Wieniec jakże okazały. Czterech panów musi aż go nieść. Z miejscowości Wierzchów.
Swoje serca w to włożyli.
Żołyni. Witamy przedstawicieli parafii Haczów. Pięknym wieńcem dożynkowym Prościecha Wyżnego, która mieści się w miejscowości Grodzisko Dolne. Delegację z parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha z Krosna. Witamy serdecznie i zapraszamy do... Serdecznie zapraszamy. Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny z miejscowości Miejsce Piastowe. I zapraszamy do wspólnej modlitwy. Z parafii pod wezwaniem Narodzenia Matki Bożej z miejscowości Ruszelczyce, Grzechów, gmina Strzyżów. Serdecznie witamy i pozdrawiamy.
Dziś nasza wspólnota cieszy się obecnością tak wielu zacnych synów i córek naszej polskiej ziemi. Przybywamy, aby wraz ze świętym Janem z Dukli i Najświętszą Maryją Panną dziękować Bogu za tegoroczne zbiory. Przybywają polscy rolnicy i ci, którzy korzystają z pracy rolnika. Codziennie w naszych modlitwach prosimy Ojca, który jest w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Tegoroczne hasło dożynkowego spotkania brzmi: Do Matki Syna Bożego. Tej drogi do Matki uczą nas nasi święci. Zarówno największy pielgrzym dupielski, święty Jan Paweł II, jak i święty nasz patron Jan z Dukli.
Przyjmij, Ekscelencjo, od nas ten chleb, który Bóg dał nam na pokarm i prosimy Cię, abyś nakarmił nas dzisiaj chlebem, który w Eucharystii staje się ciałem Chrystusa, abyśmy nie ustali w drodze do domu naszego Ojca.
Ten chleb pragniemy przekazać także tym, którzy wspierają pracę rolnika i prosimy, aby pamiętali o nas, by praca każdego rolnika była doceniana i służyła dobru każdego człowieka.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Dzień Pański, ludzi pracujących na roli wraz z owocami swej pracy, przepięknymi wieńcami i bochnami chleba oraz wszystkich korzystających z pracy rolnika.
Grajcie niedużo, nie mało, alby wszystkim się stało. Grajcie niedużo, nie mało.
We wspólnej modlitwie za urodzaje tego roku. Bo rolnik wie najlepiej, że plony ziemi nie zależą tylko od wysiłku człowieka i dlatego chcemy najpierw dziękować Panu Bogu, od którego wszystko pochodzi i wszystko zależy.
Chwała na wysokości Bogu.
Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego razem z aniołami swoimi i wtedy odda każdemu według jego postępowania. Oto słowo Pańskie.
I z różnych stron wmawiają, żebyś poszedł drogą nieuczciwą. Nie. Trzeba iść właśnie, warto posłuchać Pana Jezusa, bo to się nam kiedyś opłaci.
Alleluja, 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 alleluja.
Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego razem z aniołami swoimi i wtedy odda każdemu według jego postępowania. Oto słowo Pańskie.
Tegoroczne dożynki mają miejsce pod patronatem świętego Jana z Dukli, naszego patrona. Patron jest tym człowiekiem, w którego wpatrujemy się w szczególny sposób, który ma nam coś do zaofiarowania jako wzorzec życia, sposobu myślenia, postępowania. U świętego Jana można by wiele tych cech się doszukiwać, ale może na jedno warto zwrócić uwagę, że był to człowiek od młodości, czyli przykład dla wszystkich ludzi każdego wieku, który nie ukontentował się tym, co posiadał. Chciał coś więcej i więcej dawać z siebie Panu Bogu i ludziom. Dlatego już jako młody chłopak tu z Dukli poszedł szukać odosobnienia, żeby mieć czas dla Pana Boga, żeby pogłębić swoją wiarę, swoją relację z Panem Bogiem, żeby potem, kiedy przyjdzie decyzja wyboru życiowego, podjąć ten wybór zdecydowanie, po męsku, do końca, żeby to była wierność twórcza aż do końca życia.
Aby wszyscy mogli się pożywić bochenkiem ojczystego chleba, by nikt z naszych braci nie cierpiał głodu. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i zbierać z niej obfite plony. Bądź uwielbiony za przyniesione tu owoce ziemi i pracy rąk rolników i pobłogosław te wieńce żniwne, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nikomu w tym roku nie zabrakło pożywienia.
Zawsze nam sprzyja, módl się za nami. Zdrowaś Maryja.
Zostaliśmy nakarmieni chlebem eucharystycznym, chlebem, który daje nam życie wieczne, ale również tym chlebem, który przynieśliście do ołtarza, za chwilę będziemy dzielić się tutaj, wychodząc z tego placu.